Cześć, widzowie na kanale Hizosia kropka dwa Różne hobby. Dzisiaj dodam filmik na, na Hizosia kropka jeden, na którym mówiłam, że będzie tutaj shorts. Jest, tak mówiłam. E, o tym słoiczku. Ja właśnie zrobiłam go, właśnie sobie skończyłam. Już Wam pokazuję, do czego go zrobiłam. Już Wam z przybliżenia pokazuję, jak go takie coś zrobić, żeby mieć dla ozdoby. Wszystko powiem, skąd mam. No, więc zaczynamy. Tak to wygląda jeszcze z bliska. O, tak sobie można postawić. Mega ładnie to wygląda. I tak, dzisiaj na haulu zakupowym z tego pierwszego kanału mówiłam, że to jest Action, tak, z Action. Są jeszcze taki okrągły i taki kwadratowy. Mi się najbardziej ten spodobał, wzięłam ten. Ten kamień, ten różowy, jest z Mandory Kwarc, więc no, różne są tam kolory. Ten akurat dostałam za darmo na szkoleniu, więc super. Te koraliki, o te tutaj, te fioletowe i te, um, jak to się nazywa, um, literki, już Wam pokazuję, z jakiego zestawu są. Są e, z takiego zestawu, też z Action, kiedyś ja sobie kupowałam. Myślę, że jak poszukacie, to może znajdzie się podobne, albo większy zestaw po prostu. Ym, co to jeszcze jest? A tutaj jest, są ym, takie y, te pierścionki, takie srebrne z Pepco. Tak pięknie wygląda, o, patrzcie. Tutaj są, y, no. Um, więc y, cały zestaw. Mi to około zajęło skomponować to jakieś pięć minut, a efekt jest piękny, um, mega ładna ozdoba. Myślałam, żeby jeszcze dolać wody, ale no może na, na tym kanale wyjdzie jakiś short, że będziemy razem go robić. Więc ja go sobie stawiam tutaj na lampce i widzimy się w następnym shorcie albo na drugim kanale. Pa, pa!